Siema, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Przed wami spoilery dotyczące piątego i szóstego odcinka Daredevil Odrodzenie, także weźcie to pod uwagę, oglądając całość materiału. Mam nadzieję, że rozłożymy piąty i szósty odcinek na części pierwsze. Jeżeli oczywiście gdzieś się pomyliłem, to poprawcie mnie w komentarzach poniżej. Jeżeli nie wspomniałem o czymś ciekawym, o czym powinienem, to również dajcie mi znać w komentarzach poniżej. No i nie zabierajmy więcej czasu, lećmy z analizą i omówieniem piątego i szóstego odcinka, bo jest o czym gadać. Na początku piątego odcinka Matt Murdock idzie do nowojorskiego banku celem wzięcia pożyczki, aby rozbudować swoją kancelarię. Tam spotyka Yusufa Khana. Pewnie kojarzycie tego ziomeczka, bo jest to ojciec Kamali Khan, czyli Miss Marvel. Ten nawet pochwalił się Mattowi Murdockowi, że jego córka jest super bohaterką, ale ten no niestety o niej jeszcze nie słyszał. Pewnie się spotkają w Secret Wars albo Doomsday, no ale czas pokaże. Dowiadujemy się, że jest zastępcą menadżera banku, a na swoim biurku ma customową figurkę Funko Pop. Gdyby kogoś to interesowało, jest to figurka numer 1077 Miss Marvel. W serialu Miss Marvel on raczej był przeciwny temu, aby jego córka była jakąś tam superbohaterką, no ale w końcu dorósł do sytuacji, gdzie zrozumiał, że ona wybrała już to życie, no i tutaj dowiadujemy się, że podtrzymuje swoją decyzję. Dalej jest takim dalej wspiera swoją córkę. A propos wspierania, to mam włączone wspieranie, możesz mieć fajne bonusy, zwróć na to uwagę, a my lecimy z kolejnym easter eggiem. Yusuf ujawnia, że Kamala jest w trakcie, nazwijmy to, wakacji z przyjaciółmi w Kalifornii. Jest to prawdopodobnie nawiązanie do sceny, którą widzieliśmy w The Marvels. Tam Kamala Khan i Kate Bishop poleciały, czy raczej chciały polecieć do Kalifornii, aby zrekrutować Cassie Lang, czyli córkę Scotta Langa, Ant-Mana, do swojej grupy. Prawdopodobnie jest to, oczywiście to nie było nazwane oficjalnie, no ale my wszystko widzimy, my widzimy między wierszami. Prawdopodobnie będzie to grupa albo nowi Avengers, albo młodzi Avengers. Raczej młodzi, biorąc pod uwagę wiek tych wszystkich aktorów i że jest to takie drugie pokolenie superbohaterów. Mamy na razie Kate Bishop, Miss Marvel i Cassie Lang. Kto jeszcze? Prawdopodobnie White Tiger, ale o tym opowiem później. Lecimy do napadu. Na bank napada kilka osób w kolorowych maskach. No i od razu zauważyłem, że ich maski dokładnie korespondują z kolorami kamieni nieskończoności. Czy to jest przypadek? No raczej tak, ale bardzo, bardzo miło się to jakby odkrywało. Dobra, jeden ziomek w zielonej masce Wyglądał jak Sin Eater, czyli zjadacz grzechów w wolnym tłumaczeniu. Sin Eater, czyli Stan Carter, był agentem S.H.I.E.L.D., który po misji infiltracyjnej przeszedł ciężką traumę i zaczął cierpieć na zaburzenia psychiczne. Został policjantem w Nowym Jorku, ale wydarzenia, jakie przeżył, nadal go prześladowały. W wyniku eksperymentów farmaceutycznych stał się bardziej agresywny i prześladowany myślą o oczyszczeniu ludzi z ich grzechów. Przyjął taki pseudonim Sin Eater, no i zaczął zabijać. Czy to on? Pewnie nie. Podczas napadu Matt Murdock uciął sobie pogawędkę z hersztem tej całej bandy, mówiąc, że jest sierotą. Jest to nawiązanie do trzeciego sezonu Netflixowego Daredevila, gdzie dowiedzieliśmy się, że przez większość życia był sierotą. Jak się później okazało, siostra Maggie, czy zakonnica Maggie, była jego prawdziwą matką, o czym nie powiedziała mu przez większość życia. Matt Murdock otworzył dosłownie w 2 minuty bardzo zaawansowany zamek bankowy, czy drzwi bankowe, no nie wiem jak to się tam, no nieważne. W każdym razie Yusuf zapytał, hej, który prawnik tak potrafi? A on odpowiedział, bardzo dobry prawnik, jestem bardzo dobrym prawnikiem. Jest to nawiązanie do Spider-Man No Way Home, gdzie przed Spider-Manem złapał cegłę wrzuconą przez okno, na co powiedział, że no, jestem bardzo dobrym prawnikiem. I tyle. To było to. Lecimy dalej. Po napadzie, podążając za jednym z bandziorów, założył czerwoną maskę, co było tylko wskazówką na to, że później Matt Murdock ponownie założy maskę, ale nie taką zrobioną na drutach, tylko zrobioną w drukarce 3D prawdopodobnie. Podczas wywiadów Bibi z Nowojorczykami dowiadujemy się, że Swordsman nadal jest aktywny w Nowym Jorku i wymierza sprawiedliwość na własną rękę. Jest to oczywiście Jack Duquesne i mam nadzieję, że dobrze powiedziałem to nazwisko, bo brzmi trochę po francusku, którego pierwszy raz widzieliśmy w Hawkeye'u w 2021. No i po powrocie do domu Heather, czyli nowy obiekt miłości Matta Murdocka, mówi o tym, że chce napisać kolejną książkę, czy raczej naciskają, aby napisała kolejną książkę. Tym razem będzie to coś o maskach i o mścicielach w Nowym Jorku prawdopodobnie. Powiedziała, że chętnie przeprowadziłaby wywiad z Daredevilem, a że Matt Murdock jest z nim związany, no to może jakoś tam gdzieś powiąże ich.
No i dowiedzieliśmy się, to znaczy my to wiedzieliśmy, ale było wspomniane, że Punisher, no bo to był jeszcze jeden ziomek, o którym wspomniała Heather, że zresztą Punisher nie nosi maski, a jej książka miała mieć temat o maskach, także nie wiem, jak to się wiąże ze sobą, aczkolwiek wspomniała, że Punisher był klientem Matta Murdocka, no i rzeczywiście był klientem w serialu Netflixa. Uściślając, Frank Castle był klientem Matta Murdocka w drugim sezonie Daredevil. Kolejna rzecz to murale muzy, które okazują się być dość niezmywalne. Dlaczego niezmywalne? Bo oficjalnie powiedziano, że zrobione są z jakiejś żywicy epoksydowej i krwi. Każdy mural jest zrobiony z krwi 5 osób, mniej więcej. Także muza ma na swoim koncie jakieś 60, 70, a nawet więcej ofiar. No i Daredevil postanawia zakończyć to coś. Wpada przyszła White Tigerzyca. Biały Tygrys wpada i mówi, że muza ma swoją bazę operacyjną w jednym z nieczynnych tuneli metra w Nowym Jorku, bodajże 81, ale to jakiś tam szczegół, nie wiem, czy dobrze zapamiętałem. No i Matt Murdock jej powiedział, że hej, no to tak nie działa, że nie możemy, bla bla bla, ewidentnie próbując ją odwieść od pomysłu i sam chciał się tym zająć, no ale nie mógł powiedzieć, hej, no ja jestem Daredevilem, ja się tym zajmę. Ona powiedziała, że no dobrze mój ojciec tam mówił, czy tam wujek, że jak chcesz coś zrobić sam, to zrób to samemu, to znaczy nie zlecaj tego, bo się rozczarujesz. To sugeruje, że założy maskę White Tigera, tak jak było to w komiksach, no i biorąc pod uwagę, że jest w wieku mniej więcej Kamali Khan, Cassie Lang i Kate Bishop, no to dodacie 2 do 2, no nie? No i Daredevil postanowił wziąć sprawy w swoje ręce, no więc pobiegł za muzą. Zanim jednak do tego doszło, to dwie babki przyłapały muzę na robieniu graffiti. Nie wiem, czy się maluje, robi, rysuje, raczej maluje, no bo to spreje. Do czego zmierzam? W komiksach był dokładnie taki sam panel. Dwie babki zahaczyły muzę i powiedziały: ej, to ty jesteś tym muzą? A on odpowiedział im, no tak. One zapytały, czy mogą sobie zrobić selfika z muzą. W serialu nie zrobiły, to znaczy nie zdążyły, bo on je zabił. W komiksach zrobiły sobie selfie, a później je zabił. Pod koniec szóstego odcinka burmistrz Fisk zwołał taką grupę samozwańczych, no nie wiem, Mścicielo Zabijaczy. No wiem, głupia nazwa, no ale są to takie zakapiory z nowojorskiej policji, a wśród nich detektyw Cole North, który ma swoją historię związaną z Chicago i Nowym Jorkiem, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że jego historia w komiksach bardzo mocno wiąże się nie tylko z Daredevilem, ale też ze Spider-Manem. No i zostając jeszcze w świecie komiksów, w takim zeszycie Devil's Reign, czyli Rządy Diabła, Kingpin zrobił dokładnie to samo. Stworzył takie swoje Thunderbolts w nowojorskiej policji. No i ta drużyna walczyła z takimi superbohaterami jak Fantastyczna Czwórka, Spider-Man czy właśnie Daredevil. Ostatnia scena szóstego odcinka to takie porównanie Kingpina i Daredevila. Oboje wrócili do swoich korzeni, do brutalnych korzeni. Jeden bił muzę, a drugi bił Adama? On się Adam nazywał? Teraz już nieważne, bo już długo sobie nie pochodzi po tym świecie. W każdym razie w końcu wrócili. Także zarówno z jednej strony, jak i z drugiej strony w końcu widzimy tą brutalność. I wydaje mi się, że Kingpin tak sobie radzi po prostu z problemami, a Daredevil nie chce tak sobie radzić z problemami, ale jest do tego zmuszony. Po prostu świat go zmusza. No i teraz zobaczymy to starcie tytanów. Nie mogę się doczekać. No i ciekawe, czy w przyszłym tygodniu również będą dwa odcinki. Było to dziwne, aczkolwiek miła niespodzianka. Wydaje mi się, że dlaczego Disney opublikował dwa? Bo piąty i szósty odcinek są ze sobą jakby nierozerwalnie połączone. Wydaje mi się, że nie chcieli jakby odcinać tej historii na 2 tygodnie. No ale to tylko moja taka dziwna teoria. Na razie.